Państwo, drodzy goście, a przede wszystkim, przede wszystkim zdobywcy pucharów. Bardzo się cieszę, że tak licznie dzisiaj przybyliśmy, o czym świadczy fakt, że już brakło chyba krzeseł. W tej chwili dostawiamy wszystkie rezerwy. Cieszy również fakt, że tak samo w Pucharze Polski frekwencja się poprawia, także i tutaj, i na zawodach jest coraz lepiej. Puchar Polski, można powiedzieć, jest swoistym przedsionkiem przed rozgrywkami Mistrzostw Polski i myślę, że każdy z Was, z osób, które są na tej sali, które rywalizowali e, tak zaciekle do samego końca, powinien pomyśleć o zmianie i przejściu o ten krok wyżej i rywalizację z najlepszymi.
Na podium zaproszę zawodnika, który zajął trzecie miejsce w Pucharze Polski, Gdański Auto Motoklub Maksymilian Chwalik. Zapraszamy. Drugie miejsce w Pucharze Polski także zawodnik no, młody, za chwilę Państwo zobaczą, Mikołaj Białecki, Człuchowski Auto Motoklub. A zdobywcą Pucharu Polski został zawodnik z Gdańskiego Automotoklubu Olaf Włodarczak. Fantastycznie prezentują się ci młodzi ludzie na podium, ale nie mniej fantastycznie prezentują się na tych swoich motocyklach, w tych ogromnych kaskach. Przyszłość polskiego motocrossu. Brawa!
Pięć. Trzecie miejsce w Pucharze Polski dla reprezentanta Gdańskiego Automotoklubu Filipa Bukowicza. Drugie miejsce w Pucharze Polski dla Dariusza Rapacz z klubu M T R Osielec. Zdobywcą Pucharu Polski został reprezentant Automobilklubu Gorzowskiego Wojciech Kucharczyk.
Kolejni młodzi ludzie. Trzecie miejsce w Pucharze Polski wywalczył Krystian Stencel, Człuchowski Auto Motoklub Koldarex. Drugie miejsce w Pucharze Polski w kategorii M X dwa Junior wywalczył Igor Zienkiewicz, W K M Wschowa. A zdobywcą Pucharu Polski w motocrossie w kategorii M X dwa Junior został Cezary Lewko, Motoklub Olsztyn.
Gratulacje, wielkie brawa. Kategoria M X dwa. Brawa dla zawodników kategorii M X jeden C. Marcin Szczepański, Motoklub Lidzbark Warmiński. Jastrząb Lipno. Niewielu zawodników dotarło.
Karol Kędzierski, K M Cross Lublin.
Wielkie brawa dla wspaniałych zawodników. A zdobywcą Pucharu Polski w kategorii M X Master został Mirosław Kowalski, Człuchowski Automotoklub. Teraz puchar po raz trzeci zdobyty, więc przechodzi na własność do, do Więcborskiego Klubu Motorowego. Zawsze miło, jak puchar przechodzi, zdobywa się już na własność, wtedy wiadomo, że zostaje on w klubie. Gratulacje, wielkie brawa.